Jak tam, chłopie? Jak tam robota idzie? To dobrze, to dobrze, że idzie dobrze. Jak u mnie? Elegancko, chłopie. Po świętach pojadłem. Dobrze jest. Jest dobrze. Słuchaj. Zobacz, jak ładnie drzewostan się zazielenił, chłopie. Wiosna pełną gębą idzie. Jest dobrze. I będzie dobrze. Słuchaj. Nowe części do Zetora przyszły. Jadę teraz oś wymieniać. Także deczko roboty mam. Potem jeszcze będę tłukł krowę, chłopie. Mam ochotę na tatara. Także deczko zajęć jest na dzisiaj. Będzie dobrze, jest fajnie. Dobra, działaj tutaj sobie. Słuchaj, o 11 przyjdź tam do mnie. Pokrzepimy się tatarczewem świeżutkim. Ja lecę, chłopie. Trzymaj się.